Nasze busie heklowały i flikowały, my chcemy szyć i dziergać. Jest to inicjatywa dofinansowana przez Narodowe Centrum Kultury w ramach programu Etnopolska 2022. Warsztaty odbywać się będą w Trzebinach oraz w Przybyszewie w okresie od czerwca do sierpnia. W ramach zajęć uczestnicy poznają, w jaki sposób posługiwać się maszyną do szycia, czym jest wykrój oraz nauczą się robótek ręcznych na szydełku oraz na drutach, a także poznają, czym jest biały haft na tiulu. Serdecznie zapraszamy do udziału w tych zajęciach. Szczegółowe informacje oraz poszczególne daty zajęć znajdują się w linku pod tym filmem.